I rozpoczęła się gonitwa. Dobrze przyjęła start State of Mind. Ona i Montenegrina walczą o prowadzenie. Za nimi jest Pagani od pola Seviliya Rym. Jest tam także Gerbera i ona wyszła zwycięsko z tej walki. Gerbera, Seviliya Rym, State of Mind na miejscu trzecim razem z Montenegriną. Piąta galopuje Pagani, a na ostatnim miejscu Kreskówka, na przedostatnim Norden Touch. Gerbera z przewagą 1000 metrów do celownika. Na drugim miejscu Seviliya Rym, dalej State of Mind, Montenegrina, Pagani. Poprawia troszkę Norden Touch, w odstępie Kreskówka. 750 metrów do celownika. Gerbera i idąca tuż za nią Seviliya Rym. Te dwie klacze z przewagą. Poprawia teraz od pola Montenegrina i bardzo szeroko wchodzi w zakręt Norden Touch. Gerbera pierwsza, idzie za nią teraz State of Mind. Gerbera, State of Mind polem Pagani. Gerbera, State of Mind, Pagani, Norden Touch czwarta. Gerbera troszkę osłabła. State of Mind oraz Pagani we walce. State of Mind z minimalną przewagą Pagani od pola. I teraz Pagani przyspieszyła i wygrywa gonitwę. Druga State of Mind, dalej Norden Touch.